Ok.
Ty, czekaj. Muszę twój skin zobaczyć, nie ruszaj się. Ej, ty masz brodę dorobioną, czy co to jest? Ty wąs. Takie. Takie szare mam, widzę.
Zęby. Zakręcony ząb. To już od dawna mam.
Czemu ja mam...
Co to odwalasz?
Nie wiem.
Pewnie do wioski biegniesz.
<laughs> Najpierw teren musiałem tak jakby trochę... Oh yeah.
Słyszę go dookoła siebie gdzieś.
Ciekawe, co mi da kowal. Okej. Dobra, taki mały setupik może być. Nie jest dobry, ale też nie jest zły.
Będzie montowanie tego. A spróbuję użyć tego pewnego programu.
Jakiego?
Tak.
Chyba, że nie chcesz powiedzieć na odcinku.
Powiem ci tak, związany ze szkołą.
O Boże, nie.
Bo nie testowałem, a znowu bym sobie potestował. Nie wiem, co tam jest. I robię głupią taktykę, jak ona zadziała, to będzie XD.
Gdzie ty niby cave'a widziałeś? On pewnie wie.
A, co? Tarczy się nie da wyłączyć?
To jest dopiero od tej 1.8.
What? Myślałem, że to działa wcześniej. Dobra.
Jest!
No ale pillagery ci blokują na przykład tarczę, z tego co pamiętam. A że gra ci nie blokuje, no to jakim cudem? Kuźwa, Mojangi ich praca mnie czasami tak wkurwia. Chciałem pobiec i zrobić sobie tarczę, no i chuj. Nie zdążyłem.
Dawaj, dawaj, szybko, konik. Konik!
Czy ty sobie siodło znalazłeś?
Tak. Ale on jest wolny w chuj. Znaczy nie aż tak, ale no. Jak znajdę innego, to będę próbował. Ty, to ten konik może mi nieźle ugrać. O, wioseczka kolejna.
Dobra, wracam do planu.
Ej, każdy koń ma chyba tyle samo HP, co nie?
A nie wiem, gdzie spadłem, raczej tak.
No, dobra, zobaczę. Nie, konik!
Ty, ale w sumie ciekawe, czy to tu zadziała, bo nie wiem, czy to je... Bo to bedrock, a wiem, jak działa bedrock. Bedrock działa tak, że nie działa. Tego lejdża się wytnie. Tego z siekierą.
Ty, ja ci chyba drugie siodło zostawiłem w wiosce, będzie walka na konie.
A zostawisz.
A po co ty tam w ogóle do pieca pobiegłeś wtedy?
Mówię, że chciałem tarczę się na szybko zrobić. A nie zdążyłem. Myślałem, że jak zwykle się wycofasz w takiej sytuacji. Kurwa ta siekiera, no Mojang, kto tak grę robi? Nie wiem, czy Stone Cold Fish byłby w sumie dla ciebie taki dobry. Wiesz, o co mi chodzi.
Chyba.
W sensie na takiej Stockholdzie mógłby się, nie wiem, zaczaić coś w stylu. Albo <laughs> ci odblokować i sam się wejść tam.
Dawać, bo zaraz Skorpo przyjdzie. Ile tych wiosek?
I pewnie żadnej Strongholda nie będzie.
Sprawdziłbym, ale boję się, że ty gdzieś jesteś, nawet nie wiem w jakich odległościach. Tak szczerze wolałbym już teraz lawę nawet, żeby już nawet być bezpieczny trochę w neterze. Chociaż bycie bezpiecznym w neterze to jest takie trochę słowo... Ej, można tu łódek używać chyba, nie? Uznajemy, że można łódek używać, czy nie?
Dawaj, że to LSG.
Co?
Dawaj, że nie.
No dobra.
Bo jednak teoretycznie manhunt to LSG, hehe.
Dajcie mi żwir.
Creeper mi wybuchł w plecach. Ci wioska z lapurką. O, albo obsem masz.
5 minutes later.
O Boże. O Boże. Kurde, ręce mi się wirują, znaczy nie wiem. Trzęsą.
Jasne. Mam schizofrenię w Minecrafcie.
Was.
Nieważne, jakie masz kordy?
100, 130, 160.
Aha, ci powiedziesz tak po prostu normalnie.
O, bezpieczniejszy biom.
To u ciebie? Taki jest przegłos? Gasta masz?
Nie. No mam gasta, ale go nie słyszę. Jak ty go możesz?
What? Przecież nawet nie jestem blisko ciebie, ja usłyszałem krzyk gasta.
No właśnie.
A ja tu nie mam gasta właśnie. I się pytam, czy... What? Serio mam schizofrenię w tym momencie w Minecrafcie? A, no tak, to tu nie działa przecież.
Skorpo pewnie jakieś taktyki żawy robi, po chwili się orientuje.
Najważniej. O matko, zapomniałem, jak to jest opóźnione. Bedrock. Na mobilu bym grał. <laughs> Byłoby lepiej. Dobra, jakie kordy teraz?
90, 260. Jo! Ledwo przeżyłem. Gaz, znaczy nie gaz, tylko Magma Cube prawie mnie zrzucił.
A, w sumie dobry pomysł. Kurde, Skorpo!
Skorpo dzisiaj chyba nie jest w swojej formie.
No nie. O.
Why?
Chuj wie, to ci powiem. Kurde.
Tak.
Się to zweryfikuję, czy jestem po prostu głupi, czy...
<gasps> Czyżby była powtórka z poprzedniego Manhunta? Pierwsza, znaczy nie pierwsza, ale druga walka teraz.
Dobra, jakie masz kordy?
80, 380.
80 ile?
380. 385. Kurwa, trochę nie pomyślałem.
O, no.
Trochę zrobiłem coś głupiego.
No, bo w życiu.
Ten bastion nie podoba mi się. <gasps> Właśnie mu zdradziłem, co mam. Fuck.
No przez to powiedziałeś powtórka, to Bruch Bastion. Na fortecę się nie walczyliśmy, no to... O, chyba cię coś, Magma Cubie!
Fuck, chciałem zrobić wiadro. A wiesz, co miałem w wiadrze?
Lawę.
Tak.
I się obrałeś.
Think! 500 IQ.
Przed chwilą też takie nie, ta taktyka to nie była z lawy, tylko takie, aha dobra, wiadro wody mam. To go użyję. I takie po chwili, chwila, przecież nie mogę tego zrobić.
Użyj! Najlepiej z powyżej 24 kratek.
W ogóle zbroja niweluje obrażenia do upadku, czy nie, bo nigdy tego nie sprawdzałem.
Nie wiem.
Mi się daje, że jak ma enchant odpowiedni, to niweluje, ale...
Okej, jak ty jesteś gdzieś tu blisko, to wolę jednak zrobić troszkę inaczej. To nie będzie głupie.
Fuck, gast, wypierdalaj.
Dobra, ty się zaczynasz perukować właśnie.
Nie, jeszcze nie, kuźwa, spokojnie. Chociaż, po co ci takie rzeczy mówię, jestem głupi. I w sumie? Ty kurwo.
Co jest, Medzio? Czekaj, czemu mi one biją?
A masz coś złotego?
No właśnie mam. What?
A bo ja złoto rozwaliłem, tylko to tak działa, że ono na ciebie idzie.
Czekaj, co? What the fuck?
Dobra, to jest zajebista mechanika. Dobrze! Bijcie go! Gońcie go! Dobrze! Gliny, dobre ziomki.
Dobra, to było niezłe.
Znaczy, to nawet nie było planowane, ale...
Wiem, że nie było, ale to było niezłe i tak.
No, pomogło mi w ciul. Ej, to może być zajebista taktyka. Ty, a to zadziała? Nie. Fuck, to był zły pomysł.
A, to ty. Dobra. Pół biedy.
<laughs>
Obawiam się w tym momencie bardziej piglinów. Chamie. Łuczasz, kuszasz.
Kurde, mam zajebisty...
No nie! Nie spadłem. Nie jestem aż tak głupi. Hejo. Buongiorno.
Lawa. Dobra, wziął ją ponownie.
Chciałem zasłonę zrobić.
Mhm. Jest! Woo! Pokonaliśmy go! Wygrana! Wygrana! Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć. To koniec. Mecz, jak widzicie, został wklepany, więc to tyle, dziękuję wam.